Hej, kochani, witam was w kolejnym filmiczku na moim kanale. Y, To miasto, y, nie będę się nawet odzywać, na, nie będę opowiadać nazwy tego miasta, po prostu jest do dupy. Y, więc tak, y, bardziej tutaj powiem, no w sumie powiem, o co chodzi. Ja jestem dość y, dziwną osobą. No i na tyle dziwną, że będzie to filmik o tym, jak się wyprawa, wyprawiam w góry. Więc tutaj jest mój domek skromny. No dzisiaj tak brzyd, brzyd. Tak. Piki, piki. Okej. Ale patrzcie, jak to ślicznie w środku wygląda. No po prostu ten dom jest boski od środka. I, i gór, zobaczcie, jakie fajne schody, w ogóle góra jaka jest ładna. Tutaj ładny balkon, zobaczcie, jaka góra jest śliczna. I tutaj nawet taka łazienka, bardzo duża. No nie mogę narzekać. I dlatego ten dom. Ja bardzo kochani, będzie to filmik o tym, jak ja się wspinam w góry. Więc zaczynamy. Hmm. Już ranek? Która godzina? Szybko muszę sprawdzić. A. Godzina. Hmm, dobra. Yy, muszę się ubierać szybko, bo muszę lecieć na wyprawę kolejną. Jeszcze samolot. Boże święty, ja chyba mam strasznie się wspinać. Dobra, muszę się iść szybko w ogóle ubrać. Gdzie, gdzie to moja garderoba? Kurde, już w własnym domu w sumie kupiłam go dopiero, więc nie dziwię się sobie. Już nie wiem, gdzie jest moja garderoba, ja pierniczę. Yy, chyba ja miałam w łazience. Ja pierniczę, przecież nowy dom. Jeszcze ten pan od tego domu mi nawet nie powiedział, gdzie ja mam garderobę. I jeszcze pierwszą noc dopiero w nim śpię. Dobra, idziemy szybko poszukać garderoby. Garderoba, garderoba, jak mogła mi zniknąć garderoba. Ale garderoba jest w sumie w każdym domu, więc... Dobra. Idziemy może zobaczyć na dół. Tam powinna być... Ym, halo, czy jest jakaś garderoba? Wie ktoś chociaż? Widzę, że tutaj mój garaż, dobra. Ym, garderobo, garderobo, gdzie jesteś? Gdzie się ubrać do garderoby? Jak to możliwe? Jak mogę nie mieć garderoby w własnym domu? I no nic, pójdę się yy, przebrać, bo mogę się zrobić sobie mogę pokój albo tak. Już się tam balkon, nawet niczego mieć ładny już kupiłam go w sumie sama.
Nie wiem, czy mam garderobę, ale ja to sobie nagadałam. Muszę się przebrać szybko. Dobra, jestem gotowa. Mogę iść na wyprawę. Yy, wszystko mam, wszystko mam, wszystko mam. Dobra, to mogę iść powolutku, powolutku. Yy, muszę jeszcze iść szybko po klucze do autka. Klucze do auta muszę zabrać. Dobra, tak długo się wygrzebywałam z tymi kluczami, bo zapomniałam, ale dobra, przecież były schowane za tym urządzeniem, gdzie są klucze, a szukałam ich cały dzień i już jest, no co ja mam, Boże Święty, zrobić? Ym, dobra, yy, musimy coś zrobić, dobra. Jedziemy już tym autem na lotnisko, bo yy, ja się z tym nie wygrzebię. Yy, zamknąć dom, zamknąć dom, klucze, klucze, klucze zamknąć, muszę... Dobra, domek jest zamknięty, wszystko, wszystko, dobra, wszystko zrobiłam. Światła, dobra, światła już niech się świecą, bo i tak mam miliony, dlatego sobie spinam. Potem jeszcze na morze muszę jechać, tak, na morze potem. Dobra, ile mam tych wypraw zaplanowanych? Hmm. Dobra, myślę, że nawet mamy ładne, dobra, dobra. Jedziemy i jeszcze coś nie gadać. Trzeba jechać, jechać. Jedziemy. Jedziemy. Muszę włączyć sobie światła. Światła, światła. Dobra, są światła. Teraz widzę. Okej, jedziemy. Coś tu jest? A? Co to jest? Dobra, jakiś dziwny gościu. Ta kobieta, dobra. Moje miasto jest dziwne. E, potem muszę jeszcze jechać na Pączkę po tych moich wyprawach. Dobra, to dopiero za tydzień. Mm. Dobra, jedziemy, jedziemy. Skręt, dobra. Mm. Potem jedziemy na morze, dobra. Nie no, przecież ja miałam jechać na lotnisko, a nie na jakieś góry srury. Dobra, jedziemy na lotnisko. Co ja... Nie, Boże, uspokój sobie ten Nela. Nela, uspokój się, dobra. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Dobra, Hanoczetka, Hanoczetka, uspokój się. Hanoczetka, spokój. Ym, dobra, dobra. Yy, muszę jeszcze zrobić, dobra. Okej. Okay. Dobra, skręt, skręt. Szybko jakieś auto jest. Co wyprzedzi mnie? <laughs> Mnie nikt nie wyprzedzi. Dobra, jedziemy, jedziemy. Nie gadamy, ale już jedziemy. Uuu, ups, dobra. Moje auto na szczęście ma silny zderzak. No kurde, gościu, co ty robisz? Wypierniczę, jak ja jadę. Dobra, nikt mi się tu nie wpierniczy. Yy, kurde, za pół godziny już mam jazdę.
Dobra, szybko, szybko, szybko. Dobra, kupię. Bagaż mam. Dobra, teraz już mogę iść. Idziemy. Dobra, chociaż y, jestem ogarnięta z inną rzeczą, a nie, że nie jestem w ogóle ogarnięta. Dobra, tutaj samolot, wchodzimy. O, tak, dobra, jestem. Teraz odłożymy tylko walizki. Walizki muszę odłożyć. Hops. Dobra. Yy, walizki już odłożone. Co my tu mamy porobić? Jakiś telewizor jest. O, bo oglądam sobie telewizor. Usiądę sobie tutaj, fajnie będzie. Yy, dobra, co my tu mamy? O, plaża, super, ja akurat na ziemię, ale... Dobra, przełączamy, bo nie chcę sobie spoilerować. <laughs> Ale Jezus Maria, chyba ten piękny dom, to jest tam. Dobra, muszę iść w ogóle jeszcze potem na studia, ale dopiero mam tydzień wolnego dnia. I za tydzień mogę zrobić moje wszystkie wyprawy. Ym. Hmm. Kurczę, nic nie widać przez to okienko. Może one są jakieś... Nie wiem. Dobra, dobra. O, moja kolej. Muszę zabrać moją walizkę. Dobra. Moja walizka jest, mogę w końcu jechać. W końcu idę na moją wyprawę. Akurat mi odholowali auto tam. Bo brał moje auto, samolot brał. Co tam się dzieje? Kto, kto to jest? X D. Dobra, szybciej, szybciej, Hania. Jezus Maria, no w sumie nie mamy jakiegoś pośpiechu na tą wyprawę, ale szybciej! Dobra, jedziemy, jedziemy. Hanoczetka, Hanoczetka, jedź. Jejku, jeszcze czerwone mi dali, serio? Dobra, jestem teraz w jakim mieście? Nawigacja? Borowice. Dobra, jesteśmy w Borowicach. No tutaj miło gościu. Gościu! Mogę jechać. Dobra, skręcę sobie w sumie już tutaj, bo mam możliwość. Jedziemy, jedziemy. Kurde, kto normalnie jeździ w nocy. Tylko trzy godziny trwała moja podróż samolotem, ale to nic, bo i tak bym mogła jechać do, równie dobrze sześć godzin autem. No, a chyba trzy godziny to jest o wiele mniej. Dobra. I dobra, dobra, dobra. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Hanoczetka, Hanoczetka, jedź. Yy, Hanoczetka. Dobra, dojechałam w sumie. Dobra, tutaj się tak zatrzymam. Mniej więcej. No to się zaczynam już wspinać. No to idziemy się wspinać.
Troszkę mi to wspinanko zajmie. Hmm. Hops, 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 hops. Nie, no fajnie się wspina na takie góry, zawsze nie jest źle, no w sumie taka wspinaczka jak ja. Hmm, nie wiem, czy by ktoś odmówił. Nie no, ja bym nigdy nie odmówił, ale śniegu tu już jest. Dobra, dobra, jedziemy, Hania, nie gadaj, tylko jedź. Mm. Szybciej, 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 szybciej. Okej, w końcu mogę jechać tym czymś. Ale ja tylko troszkę pojadę, bo ja się... A, Boże święty, pomocy! O, widzę moje autko. Szybko jedziemy do mojego autka. Zanurkuję w wodzie od razu. Tak, to jest dobry pomysł, jaka ja mądra. A! Widziałam, że to tam gdzieś prowadzi. I... Ej, pomocy! Okej, płyniemy tam gdzieś w ogóle. Ja tam muszę zwiedzić to w ogóle. To jest super, że ja mogę takie... Ojej, co to jest? Dokąd to prowadzi? Ha? Ja nigdy nie widziałam tego mostu. Uuu. Wow. Hmm, tutaj już się kończy. Fajna plaża. Można tu zawsze się schować przed Jenną. <laughs> Ta, poszukiwana przez policję. Ale mnie jeszcze nie, nie napadła moje koleżanki. Dobra, nie mówię. Dobra, w sumie nudna ta wyprawa, jak mogę tak robić? Przecież wszystkie moje koleżanki się uczą, a ja się z nich naśmiewam, że Jenna. Hmm, to jest takie okropne. Przykro mi jest. Dobra, kochani, kończymy ten filmik. Pa! Hanoczetka was kończy. Pa! Moi hanoczetkowie widzowie.